Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy deser tiramisu z truskawkami. Potrzebować będziemy pół kilograma truskawek. Tutaj sobie cztery odłożyłam do dekoracji i część truskawek zmiksuję, a część truskawek pokroję drobno. czterysta mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej, trzy łyżki cukru. Ja cukier ograniczam, więc dałam dwie. I dwie łyżeczki żelatyny, to mamy do śmietany. Cukier, żelatynę do śmietany. A tutaj mam pół kilo truskawek i tutaj mam trzy łyżeczki żelatyny. Jeżeli lubimy bardzo słodkie, dodajemy trzy łyżki cukru i miksujemy truskawki z cukrem. Jeżeli nie, truskawki mają swoją słodycz, pozostawiamy tak jak jest. I teraz żelatynę zalewam paroma łyżkami, jedną i drugą oczywiście, paroma łyżkami wrzącej wody i należy rozmieszać do całkowitego rozpuszczenia. Śmietanę ubiję z cukrem na sztywno i później połączymy deser. Tutaj mam wyłożoną formę biszkoptami i na biszkopty damy truskawki i damy yy, bitą śmietanę. Teraz rozprowadzam żelatynę i ubijam śmietanę z cukrem. Śmietanę już mam ubitą, dolewam płynną żelatynę i mieszam. A tutaj mam część truskawek zmiksowanych, a część pokroiłam. I teraz łączymy również z żelatyną. I całość mieszamy. I będziemy wykładać. Tak. Składniki już mam połączone i teraz wykładam na przygotowane biszkopty.
I wykładam śmietanę. Wyrównujemy. Możemy sobie tak wstrząsnąć i wykładamy porcję truskawek. Możemy oczywiście poczekać i wyłożyć truskawki na stężoną, ale ja to też będzie miało deser swój urok. <clears throat> I wykładamy śmietanę. Możemy dać biszkopty więcej, następną warstwę. Tak. I tak przygotowany deser. Na wierzch układamy biszkopty. I deser dajemy do lodówki, ciasto bez pieczenia, tak na minimum dwie godziny. Tak przygotowane ciasto bez pieczenia tiramisu, deser tiramisu dajemy do lodówki. I tak oto wygląda ciasto bez pieczenia tiramisu czy deser tiramisu. Ukroimy kawałeczek. I tak wygląda ciasto bez pieczenia tiramisu. Jeżeli Państwu podoba się mój przepis, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto bez pieczenia tiramisu.